Zapraszam serdecznie na nasze spotkanie ze Słowem Bożym. Przeczytamy Ewangelię według świętego Mateusza, rozdział 11, wersety od 25 do 30. Werset 25. En ekeino to kairo apokritheis ho Jesus eipen. Exomologumai soi pater Kyrie tu uranu kai tes ges, hoti ekrypsas tauta apo sophon kai syneton kai apekalipsas auta nepiois. En ekeino ho kairo, to kairo, w owym, w tamtym czasie, kairos czas, w tamtym czasie, w tamtym momencie, apokritheis odpowiadając, ho Jezus eipen, odpowiadając, Jezus powiedział. Można by się zapytać, na co odpowiadał? Otóż w poprzednim kontekście gromił miasta Kafarnaum i inne, Betsaidę, za to, że nie wysłuchały jego, nie przyjęły dobrej nowiny. Teraz jakby po tych słowach wyrzutu trochę zmienia ton, ale też zauważymy, że przygada tym faryzeuszom, którzy uważają, że oni są właśnie najmądrzejsi, posiedli wszystkie rozumy. Ale zaraz o tym posłuchamy. A więc odpowiadając, Jezus powiedział: Exomologumai soi pater. Exomologeo to jest wyznawać, deklarować, też wysławiać albo wyznawać. Po prostu wyznaję Tobie, wyznaję Ci, Pater, Ojcze, Kyrie, tutaj tego Ojca nazywa pełnią tytulatury, a więc Panie, Kyrie tu uranu, Panie nieba, kai tes ges i ziemi. To są sformułowania, które stosowano w tytulaturze wobec cesarzy, wobec bardzo wielkich osobistości, tutaj wobec tej Pana całej ziemi, Pana nieba i ziemi. Hoti ekrypsas tauta, krypto to jest ukryć, przykryć, zachować coś, że ukryłeś, przykryłeś, zasłoniłeś tauta, te, dosłownie te rzeczy, chodzi o całą naukę Ewangelii, mądrość i tak dalej, te rzeczy. Apo sofon kai syneton, przed, wobec, względem sofos, to jest to Sofia, mądrość, sofos to jest mędrzec. Przed mądrymi, przed mędrcami, kai syn eton, synejmi to jest rozumieć, coś pojmować, czyli przed mędrcami i przed tymi, którzy pojmują, a więc ludźmi inteligentnymi, sprawnymi w umyśle.
Kai apekalipsas auta, i apokalipto to jest objawić, wyjawić. Wyjawiłeś te rzeczy nepiois. Nepios, dosłowne znaczenie słowa nepios to jest niemowlak, osesek, dziecko, które jeszcze nie doszło do używania rozumu. Właśnie to paradoksalne przeciwstawienie. Z jednej strony ci mądrzy, inteligentni, a z drugiej strony niemowlę, które jeszcze nic nie rozumie. Tutaj w przenośni może to oznaczyć człowieka prostego, troszkę z taką dozą ironii, że ty jesteś głupi jak dziecko, jak niemowlę. A tutaj Jezus właśnie mówi, że objawiłeś te rzeczy właśnie niemowlętom. Oczywiście tutaj jest pewna metafora. Tymi niemowlętami są ci, którzy nie uważają siebie za tych, którzy zjedli wszystkie rozumy, ale stają wobec Boga właśnie w tej pokorze serca, otwarci na Jego nauczanie. 26 werset. Nai o pater, hoti hutos eudokia egeneto emprosten su. Nai to jest po prostu tak. Nai, tak. Tak, Ojcze. Ponieważ w ten sposób takie eudokia egeneto, w ten sposób upodobanie stało się emprosthen su wobec ciebie. No, jakbyśmy to po polsku wyrazili. Tak sobie upodobałeś, taka była twoja wola, tak postanowiłeś, tak zdecydowałeś, tak było ci właśnie przyjemnie. Tu jest to zdanie, że to jest tak, tak chciałeś, to jest twoja wolna wola, że właśnie to tak ci się spodobało. 27 werset. Panta moi paredothe hypotu patros mu, kai udeis epiginoskei ton hion eime ho pater, ude ton patera tis epiginoskei eime ho hios, kai ho ean buletai ho hios apokalipsai. Panta moi paredothe. Wszystko mnie zostało dane. Tutaj mamy ten passivum divinum, ale zaraz jest rzeczą jasną, że zostało dane hypo tu patros mu, od mojego ojca, czyli ojciec jest tym dawcą. Wszystko zostało mi dane od mojego ojca. Kaj udeis epiginoskei ton hion, i nikt nie ogarnia wiedzą. Ginosko to jest wiedzieć, poznawać. Epiginosko to jest jakby mieć pełne poznanie czegoś. Nikt dogłębnie nie zna ton epiginoskei, ton hion, syna, Ei mecho pater, jak tylko, jeśli nie ojciec. Ude ton patera, ani ojca tis epiginoskei, ani ojca nie zna nikt tak dogłębnie, nie posiada tej wiedzy, znajomości, bliskości poznania ojca, ei mecho hios, jeśli nie syn, kai ho ean buletai ho hios apokalipsai, i któremu, jeśli by zechciał, chciał syn wyjawić, odsłonić. A więc tutaj my znajdujemy się pośród tych właśnie, którym przez swoje słowo Jezus pragnie odsłonić, kim rzeczywiście jest Ojciec i dać nam to wgląd w to Jego poznanie Ojca i wiedzę o Nim samym. 28 werset. Deute prosme pantes hoi kopiontes kai perifortismenoi kago anapauso hymas. Deute prosme, deute to jest taka forma czasownikowa nieodmienna, która właściwie w imperatywie tylko się pojawia. Deuro albo deute w liczbie mnogiej, deuro w liczbie pojedynczej, znaczy nurze, hej, naprzód, może przyjdźcie, chodźcie, prosme do mnie. To prosme, czyli nurze naprzód, prosme do mnie. Naprzód do mnie, czyli przyjdźcie do mnie, pantes, wszyscy hoi kopiontes. Kopiao to jest trudzić się, ciężko pracować, a więc ci, co są utrudzeni, zmęczeni. Kai pefortismenoi, tu jest od czasownika fortizo, to jest dźwigać ciężar, nieść na barkach jakieś brzemię, czyli są obciążeni. Tutaj mamy imię słów perfektum, a więc ci, którym zostały nałożone te brzemiona i wciąż ciężko dźwigają, a więc ci utrudzeni i obciążeni. Nie precyzuję, co to za brzemię, to może być brzemię po prostu ciężaru życia naszego codziennego. Kago anapauso hymas. A ja anapauso, anapało to pierwsze znaczenie to jest zaprzestać, powstrzymać. W kontekście pracy, trudu będzie oznaczało dam wam wytchnienie, przerwę waszą pracę, powiem stop, zrelaksujcie się, odpocznijcie.
Więc i to ja dam wam ten czas odpoczynku, tą okazję, sytuację, że możecie zaczerpnąć wytchnienia. Ale zaraz dodaję w 29. Arete ton zygon mu ef hymas, kai matchete apemu, hoti prawis eimi, kai tapeinos te kardia, kai heuresete anapausin tois psychais hymon. Arete ton zygon airo to jest podnieść, wziąć, podnieście, weźcie. Ton dzygon to jest jarzmo, czyli ten element poprzecznej belki, który nakłada się wołu po to, kiedy on ciągnie właśnie pług. Więc weźcie to jarzmo moje, ef hymas na was, kai matchete ap emu, i uczcie się, nauczcie się ode mnie. Czyli Jezus jest tym, który daje nam ten wzór, jak nieść to jarzmo. Stąd też niektórzy komentatorzy widzą tutaj nawiązanie jarzmo w starożytności, kiedy orano parami wołów. Więc zawsze były te dwa woły, albo cztery, albo sześć. Wiemy, że w opowieści o Elizeuszu on 12 wołami orał ziemię, więc jarzmo zawsze jest parzyste, więc jeżeli ja biorę jarzmo Jezusa, to znaczy tak jakby razem z Jezusem idę, niosę, ciągnę właśnie to jarzmo. Tak można to też odczytywać, a w tle jest też ten obraz jarzma jako belki krzyża, które też jest, Jezus mówi, żeby wziąć ten swój krzyż i naśladować Jezusa, właśnie uczyć się od Niego. I uczcie się ode mnie. Hoti praus eimi, kai tapeinos te kardia. Gdyż prauis to jest łagodny, spokojny, cichy też. Cichy, łagodny, kai tapeinos te kardia i pokorny pod względem serca. Ponieważ to tapeinos może mieć też znaczenie pokorny w sensie niskiej rangi społecznej, ale tutaj chodzi właśnie, że jestem tym niskim, uniżonym, pokornym, ale właśnie pod względem serca. Kai heuresete anapausin tais psychais hymon. I znajdziecie anapausis, to jest odpoczynek, odpocznienie, wytchnienie.
Tais psychais hymon, duszom czy tej sile życiowej waszej. Tutaj to jest cytat z Księgi Jeremiasza. Micu margoa lenafszechem. Tam właśnie znajdziecie ten margoa, to jest od czasownika raga, to jest też właśnie zatrzymać, czy dać odpoczynek, lenafszechem, waszym, właśnie waszym nefesz, dla waszych dusz, czy dla waszego życia. I 30. werset. Hogar dzygos mu Christos, kaj to fortion mu elafron estin. Gdyż dzygos, mieliśmy już ten rzeczownik jarzmo, gdyż jarzmo moje Chrystus. Chrystus jest przyjemne, słodkie, coś, co daje człowiekowi rozkosz, radość. Więc tutaj jest, Jezus używa tego paradoksu, że jarzmo, które no zasadniczo jest czymś ciężkim, niechętnie bierzemy je na swoje ramiona, ale to jest czymś słodkim. To jarzmo niesione razem z Jezusem jest czymś słodkim. Kaj to fortion mu i ciężar, czy brzemię, to co ja nakładam na twoje barki, elafron estin. Elafron to jest lekki, czy nieznaczny, nieistotny. Jest tak, jakbym nie czuł w ogóle tego ciężaru. Ponieważ tutaj Jezus mówi o, właśnie często w literaturze rabinistycznej pojawia się to porównanie Tory, przykazań Tory właśnie do jarzma, jako coś, co sprawia, że Izraelita idzie we właściwym kierunku i że wypełnia właśnie to, co zostało mu przez Boga dane. I teraz Jezus mówi, że On nie usuwa jarzma Tory, ale nakłada to swoje jarzmo, tą Torę Jezusową, którą jest miłość Boga z całego serca i bliźniego, jak siebie samego. I to jest Tora tak prosta w zrozumieniu, że nawet mędrcom, mędrcy, którzy szukaliby jakiejś zawiłości, sensu głębokiego. Często my właśnie filozoficznie podchodzimy do tego sensu bycia chrześcijanami, podczas gdy to, co On nam mówi, to objawia właśnie nawet niemowlętom. Niemowlęciu, który uśmiecha się tym prostym swoim wzrokiem, patrzy, spogląda z ufnością na Boga i na bliźniego, którego dostrzega w drugim człowieku. Bardzo dziękuję.